Po ostatnich niezwykle żałosnych wręcz próbach, nazwijmy to, gotowania,
I am beautiful, no matter what they say.
postanowiłem się nie poddawać i podejmuję kolejne próby w tej mojej kulinarnej przygodzie. Głównie z tego względu, że muszę tu coś jeść. Ale w myśl maksymy, że pamiętajcie, zawsze może być jeszcze gorzej, spróbuję dzisiaj coś innego. A propos porażek, nie wiem, czy kojarzycie Igę Świątek, taka bardzo niszowa sportsmenka, mogliście nie słyszeć. Miałem kiedyś taką rozkminę, że ta typiara powinna wziąć kiedyś telefon, jak bierze się telefon i nagrywa Insta Stories, coś w tym stylu. Teraz muszę to zainscenizować. Coś takiego, nie, w pionie, w poziomie, czekaj. O, podpórka idealna. No, tak jak mówiłem, powinna se usiąść, tak się zwrócić do kamery, do swoich widzów obserwujących i powiedzieć wszystkim: weźcie wy się wszyscy pierdolcie. Proszę pana, dlaczego tak wulgarnie? Już tłumaczę, o co mi z tym chodzi. I to nie jest porada PR-owa <laughs> jakby co. Po prostu jak miałem jeszcze dostęp do internetu, to mi regularnie wyskakiwały artykuły na jej temat, że tu coś wygrała, tu coś zdobyła, pierwsze miejsce i tak dalej, wszystko ładnie, pięknie. Dopóki nie przegra. I nagle wszystkie portale srają się na rzadko, wszystkie równo. Nasza reprezentantka poradziła sobie gorzej. Co się dzieje z Igą Świątek? No, nie ma już takiej formy jak dawniej. Czy ja naprawdę muszę tłumaczyć, jak bardzo jest posrana tego typu narracja, na ilu poziomach to jest niedorzeczne, że oni tak piszą? Ci wszyscy dziennikarze myślą albo specjalnie tak bejtują ludzi, że tak sobie pozwolę po angielsku. Nie wiem, jak to jest po polsku, że zaszczuć ludzi? Dobra, nieważne. Formułują te wszystkie nagłówki i treści danych artykułów w taki sposób, że kompletnie dyskredytują wcześniejsze sukcesy danej osoby, sportowca, cokolwiek. Bo najpierw ładnie, ładnie, brawo, brawo, nasza kochana Iga Świątek, później nie, się skończyła dobra passa, już nas nie reprezentujesz, wypad z kraju. To znaczy jej prawie nigdy w kraju nie ma, bo zawsze jest na jakichś wyjazdach gra, ale wiecie, o co chodzi. Okropne to jest. Jak z tym, przypomniał mi się taki filmik komediowy, szorcik. Mucha nie siada.
Siedzą, patrzą, kurwa się podoba, to brawo, brawo, a jak przyjdzie do czego, to żaden nie powiedział nic.
Ja naprawdę nie mam nic przeciwko informowaniu publiki, że komuś tam gorzej idzie w jakiejś dziedzinie sportowej, ale oni tak formułują te zdania, jakby nigdy nic w życiu ci ludzie nie osiągnęli. Jest ważne to, że ostatnio przegrała 2 razy. Wiecie co, jak już wam się tak nie podobam, to nie będę grała w tenisa. Ha, ha, walcie się na ryj. No ale skoro już jesteśmy przy sportowcach, dzisiaj dania prawdziwych sportowców uzupełnimy białko. Także mam tutaj ze sobą Moje jajka, tak sobie pomyślałem, kurde, wszystko można zrobić z tych jajek. Tylko wypadałoby zacząć od podstaw. Ugotujemy na miętko, na twardo, na bardzo twardo. Bo twardym trzeba być, a nie miętkim. I wciepujemy je do gotującej się wody na kolejno 6, 7,5 i 9 minut. Czeka na nie tutaj już zimna woda, która przerwie ich proces gotowania się, żeby były idealne. Tylko jak ja sobie tutaj teraz czas policzę. Dobra, w pamięci. W ogóle też mi kiedyś wyskakiwało na YouTubie, że należy do tej wody jeszcze dolać ocet. Nie wiem po co. Z mojego doświadczenia wiem, że ocet absolutnie nic nie robi w tej sytuacji. Te YouTube'owe kucharki próbują, nie wiem, komuś zaimponować, że dodasz jeden składnik więcej do takiej podstawowej rzeczy i nagle jesteś pro, szef, jest szef. No wiecie, w końcu w dzisiejszych czasach każdy z telefonem jest ekspertem od wszystkiego. Od geopolityki, od gospodarki, medycyny, technologii. A wiem, o czym mówię, bo sam mam kanał na YouTubie i ja wiem wszystko najlepiej. Jestem najmądrzejszy na świecie i to nie podlega dyskusji. Ktoś ma jakieś wątpliwości? Operacja zakończona sukcesem. Tylko teraz które jest które? Dobra, nieważne, będzie jajko niespodzianka. A skoro już jesteśmy przy stanowisku gotującym, zabierzemy się od razu za kolejne jajeczne danie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A co ty nam tutaj prezentujesz? Co to za bajzel? Ty chcesz coś z tego ugotować? Tak zwany jajecznicowy śmietniczek. Jakby możesz wszystko wciepać do jajecznicy i będzie dobre. Mam nadzieję. I wszelkie jajeczne rzeczy obowiązkowo na maśle. Ludzie mówią, że o, bo masło ma tam niską temperaturę czegoś i łatwo się przypala i szkodliwe substancje, a w dupie ze szkodliwymi substancjami ma być dobre po prostu. Im więcej masła, tym lepiej. Masła nigdy nie za dużo. Jeszcze masła, co se będę żałował, nikt mi się tu na cholesterol nie patrzy. Ale żem pół jaja żem zmarnował, no. Jak mogłeś jajecznicę spierdzielić, debilu? No nie wytrzymię.
Miała być jajecznica z szynką, a wyszła szynka z odrobiną jajecznicy. A jak będzie zjadliwe? Szynka. Szynka. Znowu szynka. O, teraz mi się kilka rzeczy chwyciło. Szynka. Nie no, a tak na poważnie to jest przecież szynka smażona na maśle. Jak to może być niedobre? Co się będę babrał, mam, przysłali mi łyżkę, będę jadł łyżką, kurde. O! Dobra, ujdzie. Aha, te jajka miałem jeszcze sprawdzić. To trzeba na zbliżeniu. Dobra, zobaczmy, co z tego wyszło. Okej, to będzie miękkie czy średnie? Dla mnie za miętkie. Numero secundo. Pyk. Nie no, ten jest miętki jeszcze bardziej, ale nie widzę jakiejś dużej różnicy. No to ten... Jak wszystkie będą takie same, to poczuję się oskamowany. Co, też będziesz się lało? O! No! Ja pierdzielę, ale jestem dobry! Tak to powinno wyglądać. No ale białko to białko, trzeba skonsumować, wyrobić dzienną porcję. Dobra, zacznijmy od czegoś, co ja osobiście bym nazwał jajkiem drugiej kategorii, no bo nie lubię takich płynnych, co to jest? Jajko jak jajko. Dla lepszego smaku troszeczkę majonezu. Trochę więcej. Może być. Dobre, ale za mało majonezu. No dobra, coś tam się najadłem tymi dwoma niezwykle wybitnymi daniami, ale mam jeszcze jeden pomysł, niezwykle genialny. Jakby nie ma lepszej rzeczy, którą można zrobić z jajkami. Chleb mi został! Technicznie rzecz biorąc, to jest bagietka, ale nie ma... Patrz ta na to! Gwoździe można tym wbijać, ale ja to zjem, bo dzięki jajkom i chlebkom można zrobić jajochlebki. Kto kiedyś na to wpadł, to ja nie mam pytań. Dobra, bez zbędnego przedłużania, o ile uda mi się to w ogóle pokroić. To jest twarde jak mój peń. Dobra, teraz spokojnie, żeby drugi raz nie było tego samego. Uno, dos, tres, cuatro. Jak to wygląda, jeszcze się nie usmażyło, a już pięknie wygląda. Normalnie obtaczam mój czerstwy chleb w płynnym złocie wręcz.
No nie wytrzymię, raz w życiu przynajmniej coś mi w końcu wyszło. Jak to dobrze wygląda! Pomijając fakt, że tego typu rzeczy powinno się smażyć na patelni, najlepiej takiej nieprzywierającej, teflonowej, zwał jak zwał, a nie takie stalowe, no bo widzieliście, co tam się działo, ale to nie ma znaczenia. Konsumujemy! No złap się! Uga buga nie umie w patyki. Może być. Chociaż nie, jak tak teraz próbuję, to faktycznie mogłoby być trochę bardziej chrupiące. Da się osiągnąć taki chrupiący efekt. Jak mówiłem, chyba wina patelni w sumie. Złej paletnicy przeszkadza rąbek, nie? Ale koniec końców jest to jak najbardziej akceptowalne. Zwłaszcza po tym, co ostatnio się tutaj wydarzyło. Nie wracajmy do tego.